Sylwester, ślub lub inna impreza małorolna? Zbyt nawalony, żeby wrócić samemu do domu. A system moralny blokuje cię skutecznie przed wsiądnięciem za kółko. Jest tylko jedno dobre wyjście z takiej sytuacji. Zadzwoń po taksówkę. N Y C Taxi. Siecze Werset trzysta dwadzieścia. Dzięki wspólnym ustaleniom z rządem i policją nie możesz praktycznie jeździć nawet kosiarką po wypiciu piwa albo spaleniu jointa. Ustalenia te pozwoliły nam na pewnego rodzaju monopol w dziedzinie transportu ludzi. Ponieważ jesteśmy ponad prawem, zapewniamy ci możliwość stania i czekania bez policyjnego trzepania, jeżeli zamówisz jedną z naszych taksówek. Możemy jechać ile nam się podoba, dojechać szybciej niż konkurencja. Bądź spokojny, nic nas nie zatrzyma. Wdarłeś się w jakieś potyczki? Jakaś sytuacja cię wkurwia? Nie martw się, wyślij pustego es em es a o treści na numer siecze Werset trzysta dwadzieścia. Przyjedziemy najszybciej jak to możliwe i zabierzemy twój tyłek z miejsca, w którym jesteś, w miejsce, które jest jak najdalej od miejsca, w którym byłeś. Skorzystaj także z nowatorskiej usługi, jaką jest puszczanie własnych utworów podczas podróży. Wystarczy, że przyniesiesz swój M P trzy player bądź płytę C D. Z przyjemnością ją puścimy. Oto demonstracja.
Ej, yo, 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 taksówkarz, ej, zawieź mnie na Karola Wojtyły, yo, ej, ziom, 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 i zapodaj ten kawałek, yo, yo, yo.
Luźno jak i teraz, pełen relaks na bani. Kręcimy felgami, a za szybami z palmami się ukaże widok na plaży. Gdzie nie był i nie wiadomo co zdobył, nigdy nie zapominam o tym.
Włącz to, zgaś światła i jedź szybko. Jedziemy na plac Kremówek Jana Pawła drugiego.
Proszę mnie natychmiast pod kościół zawieźć. Szybciej do ciężkiej cholery!
Ciężka bądź zalana droga dojazdowa? Nie martw się, wjedziemy tam na siłę, a potem pozwiemy rząd i dostaniemy darmowe pieniądze. Zapomniałeś, łeś, łaś, gdzie zostawiłaś dziecko? Nie martw się, jeżeli twoje dziecko wie, jaki numer wykręcić. Siecze Werset trzysta dwadzieścia. Przyślemy specjalną milusińską taryfę ze specjalnym uśmieszkiem na dachu i maskotkami w środku. Hurra! Oprócz tego taksówka jest wolna od pedofilii, więc masz pewność, że dziecko przyjedzie niezmolestowane. Więc na co czekasz? Myślisz, że znajdziesz gdzieś lepszą ofertę? Jeżeli tak, to jeb się! Nigdzie nie ma lepszej oferty. N Y C Taxi. Więc wybieraj, albo idziesz pieszo, albo bierzesz taksówkę.
To mnie przyjaciel odwiezie.
Ta, ofermo, cię przyjaciel odwiezie, ty nie masz przyjaciół. Co myślisz, że taki cwany jesteś? Policja na ciebie naślemy. Wiemy, gdzie mieszkasz.